Dzień dobry, widzowie. Dopiero teraz w ogóle zauważyłem, że moja baza zarabia aż SX, więc to jest, wiecie. I no, teraz mogę mieć jeszcze lepsze brainroty, bo wiecie, ja to nagrywam i dzień albo dwa później to wrzucam, więc mogę mieć jeszcze lepsze brainroty w ogóle. Zobaczcie. Widzicie? Tutaj mam jednego z najrzadszych brainrotów w grze, czyli tego Divina. Zobaczcie, co ja tu mam. Tutaj całe piętro jest w QN. A zobaczcie, tutaj też jest jedno QN. 6 QN. W ogóle teraz zauważyłem, że ta baza mi tyle zarabia. Bo <clears throat> admin dodał, że widzisz, ile twoja baza zarabia, co nie? I to usunął i znowu to dodał. Ej, widzowie, coś stało? Nie wiem. Ale dobra, no, biegniemy. Bizonty Jupiter. Uj, uj, uj. W ogóle nie przestaję grać w tą grę. W ogóle zauważyliście, że w Steal a Brainrot? Nie no, ja gram w Steal a Brainrot, ale wtedy nie nagrywam akurat. <clears throat> Wiecie, jak to jest. A te fale ciągle idą, a tam jest Lucky Block, którego planuję zdobyć. Dobra. Idziemy do VIPa. Tam widzę tylko średnią. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra. Mamy Lucky Blocka. A, myślałem, że większy poziom będzie. Ale no, do Fuzika się przyda. Bo ja teraz jestem fanem Fuse'a. Zobaczcie, tutaj z gościem się tradenąłem za tego. <clears throat> W sumie on mi dał, bo ja mu ulepszyłem brainroty. Takiego mi dał. Tego Bizonte też mi dał. Więc fajnie. O Jezu. Nie wie. O ja papier. Sam. Ja sprawdzę, czy on jest w topce.
Summer, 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 summer. Summer, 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 summer. Nie ma. Ale muszę zrobić screena tej bazy, bo wiecie, to jest szalone. Ja robię screena. Jest? Nie wiem. Aj. Co masz ciekawego? Ja nie chcę takich, wiesz. Kurde, czemu nie mogę screena zrobić? Dobra, zrobię. No co chcesz mi dać? Co chcesz mi dać? No i co ja mam z tym zrobić, powiedz mi? No co ja mam z tym zrobić? No powiedz. Ja tego nie chcę. No to zginąłem. Zbieramy sobie kasę. Sprawdźmy, ile mamy. Ile będziemy mieć. Divine Ba... Chwila. Okej. Ja zbieram sobie kasę. Dobra. I robimy rebirfa. Żeby zdobyć te Wiem, czemu nie mogę tych pięter, zobaczcie. A mogę już. Bo nie mogę dalej, bo muszę mieć rebirfa maksymalnego. Co? Jak ja nie mam tyle pieniędzy? Chłopie, przecież przed chwilą zebrałem kasę. Ile to trzeba mieć kasy? Ja nie wiem. Widzowie, piszcie, jakie macie brainroty. Ja mogę z wami robić trade'a albo w ogóle jakiegoś wam dać. Już mam te piętro czwarte. Wszystkie brainroty przyniosę. Ile? Chwila.
To ja mogę tutaj... Nie, tu. No, widzowie, ile to kasy trzeba mieć? To jest jakieś szalone. Daj mnie. To jest szalone, serio. Okej. Teraz mam dużo kasy. Wystarczy? Chłopie, ile ja muszę mieć kasy? Ja myślałem, że jestem dobry, a nie słaby. Przecież jestem lepszy niż Yoshi. A jestem lepszy niż Yoshi. A Yoshiego baza zarabia gdzieś 200 QN. A moja baza zarabia 85 razy więcej. Chłopie, a czekaj, coś sprawdzę. Dobra. No, chłopie. Dawaj tego. Dawaj tego job joba. No. Trade. No dawaj. I dawaj job joba. Nie. Nie, ja tak się nie tradenę. Au. Nie, to ja tak nie robię. Bo on chce mnie oskamować. Chłopie, jeszcze raz ktoś mnie Mhm. No, dawać więcej tych pałek. Dajcie mi to postawić, bro. I... Nie. Na nic mi nie starczy Robuxów. Piu, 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 piu. Mhm.
Celestialik. Idziemy po Celestial. Nie ma na razie. Ja jestem dobry. Spoko jestem, tak. Tak, jestem spoko. Czy ten legendarny blok. Ty myślisz, że ja to wezmę? Ja jestem tutaj po sekreta. Tylko obym miał dobry poziom, bo inaczej nie przyjmę. <clears throat> Lecę. 20 poziom. Po co ja to brałem? Filip chce ze mną trade'a. Masz. Nie chcesz? Nie, nie chcę. Ju. <clears throat> To chcesz mi dać? Chwila. Ja biorę tego. Tego? Chcesz? Nie wiem. Nie wiem, co ci ludzie chcą, bro. Co? Co? Tak? Tego? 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 Tego też? No to okej. O Jezu! Ja mam ci te wszystkie dać? A ile on daje? Pokaż mi tego bizontę. Tak, to tak. Chcę, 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 chcę. Tak.
Tak. Tak. Tak, tyle. Jest, widzowie. Ja jestem teraz najlepszy. Dziękuję tej osobie. Ja pier papier. Widzowie. Nigdy mnie... Ja... Papier. Nie, tutaj. Tutaj idzie. <clears throat> Tutaj na miejsce. <laughs> Ja. Ale fajnie. Widzowie, widzicie, ile to daje? Ja jestem w topce. <clears throat> Sprawdzam topkę, widzowie. Nie no, bez pieniędzy. Ja nie mam tyle pieniędzy. Ale będę miał. 30 SP mam. <clears throat> No to ja już mogę bez problemu sobie, wiecie. <clears throat> Dobra. Mamy 76 SP. Wyłącz. Chwila. Ja idę, widzowie. Był I.
Ile tych fal jest? One są tak bardzo blisko siebie. No ja tak nie dam rady. Muszę użyć VIP-a. Teraz to w ogóle nie dam rady. Widzu. No co jest? Widzowie, to jest jakiś koszmar. Koszmar. Koszmarny. Ten koszmar. Ja teraz... Aj. Ja ulepszę sobie mojego Divina. Bo, no wiecie. Nie muszę już chyba tłumaczyć. <clears throat> Jakiego mam dobrego brainrota. Widzicie, jak to leci? Co jest? Ej, teraz są mniej połączone, nie, mniej blisko te fale. O wiele mniej. <clears throat> No. Tam jest Lucky Block. Aj. Aj, aj, aj. Poziom jaki? 43 to nie taki zły. 43 to nie taki zły. Jednak bardzo zły. Ostatni sekret. Muszę iść po sekreta. Wszystko do fizika pójdzie. No. <clears throat> Jest za mocne. Ile tam gościu brainrotów niósł. Ostatni sekret. To może być ten. Podoba mi się. <gasps> Prawie wpadłem w falę. Dobra. To ulepszamy i do fuse'a. Tak. Najpierw tego na jakieś... Może być 100 QD. Mam tyle kasy, że nie zabraknie.
Dobra, jest 200 nawet. Ponad 200. <clears throat> Dobra, 300 ileś. O Jezu. <clears throat> Będzie to mocny fuse. Da nam pewnie jakieś widzowie. Czekajcie. Jestem. Dobra. Chodzimy. Nic się nie stało. Tylko taki przypadek. Wiecie. <clears throat> Strawberry Elephant przecież był ten. Divine. To jak on jest? Celestial. Ale to była mocarna baza. Dobra. Podnieśmy. A nie, chwila. To możemy jeszcze ulepszyć. Tak. Dobra. Wystarczy. Tu. Zapomniałem, że ja mam w plecaku jednego. Ek, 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 sahur. Dobra, idziemy tu. Wkładamy. Już. Dobra, to daje ile? QN. Dobra, nie jest źle. Ale to możemy włożyć do maszynki. Też, do fizika. Wiem, że to jest dobre, ale widzowie, jak mam tego brainrota, to dla mnie to nie jest takie dobre. Bierzemy wszystkie moje sekrety, które dają QN. Dobra, to też. I mamy... <clears throat> Tylko żeby jakiś divine może wypadł. A jak nie divine, to celestial, żeby dawał QN. Była. Uuu!
Widzowie! Widzowie! To jest... O, ja cię kręcę i wykręcę. Robię jeszcze raz z moimi najmocniejszymi sekretami, jakie mam. Widzowie! Słyszycie mnie? Halo, ziemia do widzów. Słyszycie mnie? Mam nadzieję, że tak. Tutaj, tu dawało SX. Dobra. Tylko idę pozbierać tych kaskę. I ulepszymy jeszcze trochę tego, bo on jest trochę słabszy niż te inne. Dobra. Już. Widzę, oby teraz wypadło coś mocniejszego. Bo wkładam znacznie mocniejsze brainroty. Chwila. Nie wiem, czy się opłacało, ale za to, widzowie, no to... Nie, opłacało się. Prawdziwy train. Co on napisał? Co? To. To ci dam. Dawaj. Nie, dobra. Żartowałem.
Dawaj, akceptuj. Akceptuj. No akceptuj. Ej, bo zaraz wyjdę. Halo? Nie. Wychodzę. Nie chcesz. Trade, dawaj. Szybko. No dawaj tego swojego. I akceptujemy, rozumiesz? Tak, brawo. I to włożymy do fuse'a. Dobra. Widzowie, od dzisiaj wkładam wszystko. To nie ten. To nie ten. Tak, to ten. Wkładamy do fuzika <clears throat> jakiegoś naszego. O, takiego gdzieś. Ja też dziękuję. Takiego typu duk, duk, duk. Wszystkie. Nie, ja nie chcę. Ja nie chcę trade'a. Już, wiesz. I widzowie, jesteśmy najlepszymi youtuberami w Polsce. Ale serio mówię. Ja mam dopiero 74 suby. Jestem najlepszym youtuberem w Polsce. Wy to rozumiecie? YouTuberem, nie graczem, tylko youtuberem. Wiadomo, że gracze są lepsi. Jestem najlepszym youtuberem w Polsce. Chłopie, ja ci to mam dać, tak? Nie dam ci tego w życiu. Wymień brainrot. I wkładamy jeszcze kolejne, widzowie. Dajcie suba, lajka, jak dobijemy 80 subów, to robię kolejne fuzy najmocniejsze. Uj. Dobra, to. Siema trade. Właśnie teraz zmarnowaliśmy bardzo dużo, ale trudno, bo wiecie, robimy kolejnego. Bo mamy na górze te mocne brainroty i ja mogę robić tych trade z... Znaczy nie trade'ów, tylko wiecie. Ile chcę, mogę robić tych fusków. Idziemy.
Dobra, teraz się opłaciło. Co? Dobra, jestem prawdziwy muszyry. Napiwek dla mnie? Dziękuję. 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 Napiwek dla mnie mi da. <laughs> Co jest? Widzowie, napiwek. Napiwek tak po prostu napisał. Dziękuję mu serdecznie za ten napiwek. Ale wkładamy to do maszyny. I mamy wielką stratę. Trudno. Widzowie. Ja ci daję napiwek. I tylko gdzie ty jesteś najpierw? Gdzie on jest? On wyszedł? Nie, chyba. Napiwek. Masz, masz, ty masz napiwek. Za to, że ty mi dałeś napiwek, to ja ci daję napiwek. On. Omega. Dzięki. Nie, ja. Chłop, gdyby był moim widzem, to bym go zaprosił do znajomych. Widzowie, jak wy chcecie, piszcie niki w komentarzach. Ja się z wami żegnam.